Z tej strony Gri, bo to jest mój drugi film na tubie i zobaczcie, co tu się dzieje. Roblox szaleje, podłoga to lawa, widzowie. Co tu się dzieje? A, skaczemy. O, dobra. A, nie, nie. Nie, nie, widzowie. O, mogę już cheatować, nie. Widzowie, już się film zaczął i muszę po prostu zginąć. No już się filmik zaczął i już muszę ginąć. Nie no, naprawdę. Dla uspokojenia pogram na banjo. Dobra. Też mam tu pistolet taki fajny. O. Pan. Dobra. Zabierzmy sobie od razu spadochron, żeby przetrwać. Ej, to naprawdę było trudne. Bo widzowie, tu gra jest bardzo fajna. Polecam Roblox. Nie zapomniałem, jak się nazywa. O. I teraz lecimy tu, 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 tu. A! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Jestem głupi. A, nie. Co ja zrobiłem? No jeszcze mnie spychli. Super, cheatuję, cheatuję, cheatuję. No na... Super. <laughs> No nie, widzowie, czemu ja cały czas muszę ginąć? Dobra, kupię sobie coś w shopie. Na co nas stać? To nie. Może to nie stać nas. Może na coś, co mało kosztuje. Nie, nie stać. Dobra, to jest pokazane, kto wygrał. Dobra, to my od razu mamy spadochron. No widzowie, ja muszę chociaż raz przetrwać. Wtedy co ja zrobiłem, to ja się popłakałem. Dobra, widzowie, czekamy, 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 czekamy. Leci na dach, na dach, na dach. Klejnot, mam klejnot, yeah. Ktoś tam ma pistolet, słyszę, o nie! Gościu, co ty robisz? Dobra, jestem na dachu i ja to wygram. Dobra, gościu. Gościu, chodź no tu, no. No, patrz, jak go gościa wystraszę. Pół! Oj, spadło mi. Ja lubię ten odgłos, jak spada ta flaga. Tua, tua, tua. No masz flagę, elo. Ja tu pogram na banjo.
Widzowie, jak ja nie grałem, to raz mi się udało przetrwać właśnie na tym domu jako jedyny, bo wszyscy pospadali. Ten ma picie. Daj mi trochę. <laughs> Dobra, widzę. Czekamy na następną rundę i od razu mamy spadochron przygotowany. A wiecie co widzę? Tak mi się wydaje, że chyba wszyscy przetrwali. Tam nikogo nie widzę. Widzowie. <gasps> To ma być! Yeah. <laughs> Piu. Leci. Oj. Ktoś tam ma pistolet. A! Dobra, widzowie, tu już się lawa podnosi. O, to jest... Ej, to jest mój kolega. Patrzcie, tutaj. Siema. Dobra. Lecimy. Jak ty tam weszłeś, gościu? Jak ty tam weszłeś? Panie Janie. Co nie? Spadłem. Dlaczego? Czemu? Czemu? O, dlaczego? Dobra, przetrwał ten kolega, widzę. Ja mam pewien plan. To tam spadnie. O, nie spadło. Spadło. <laughs> To tam spadło, widzowie. XD, ta flaga tam. <laughs> Pa, pa. A, dobra, dobra, widzowie, lecimy, lecimy. <gasps> Klejnot, nie, ja chcę klejnot. Nie, klejnot mi zabrała, dlaczego? Gościa ma pistolet normalnie. Kto tam z pistoletu strzela? O, to jest kolega, siema. Elo, mordo. Jestem u ciebie. Siema. To, jaka to jest masakra. Cześć bazę? Kolega? Hej. Hej, no naprawdę, no hej. Hej, napisał. Napiszę mu. O nie, o nie, o nie. Dobra, nic mu nie piszę. Dobra, nic mu nie piszę na razie. Napiszę mu, jak przetrwamy. Jezu, udało się. Dobra, to temu napiszę.
Dawaj. O, dobra. Pisz mu. Nagrywam. Wyślij. Oj. Dobra, dobra, widzowie, koniec czasu na gadanie. Tam, czemu tam jest krasnal? <laughs> To są krasnale XD. Dobra, wchodzimy na grzyba. Na grzyba. Na grzyba wchodzimy. Dobra, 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 trzymam się. Skaczemy do góry, do góry, do góry, do góry. O, siema, przyszedł do mnie. Siema. Siema. Siema, gościu. Siema. On sobie poszedł. O, gościu. A, nie. O nie, mój kolega się spalił w lawie. <gasps> Nie, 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 nie. Dobra, cheatuję, cheatuję. <laughs> O nie. Jest! W ostatniej chwili. W ostatniej chwili. Ty to rozumiesz? <laughs> Dobra. Czemu tam ktoś lata? Tam... Dobra, ja nie pytam. <laughs> Tak ten gościu lata. Widzowie, ja nie mogę. Dobra, lataj, miłej zabawy. O, lecimy, lecimy, widzowie, dobra. Ciaks, ciaks. No, zabrałeś mi go. Oddaj mi go, kolega. Halo. Gdzie ty idziesz? Dobra, ja to patrzę, jak piękny świat się ten zalewa lawą. Super. Gra mi laguje. A, lagi, lagi. Gdzie ty tam? Chodź. No co ty robisz? Hono. Kolega, chodź. No. No co na mnie włazi? Chłop na mnie właził. No skacz po mnie. No dawaj. Dawaj. A! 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 Jest! W ostatniej chwili! Oh my god! Czaisz bazę? Czaisz bazę? Czaisz? Ja nie mogę. W ostatniej chwili. O, no.
Co? No nic. Papuguję po nim. <laughs> Papuguję po nim. Dobra. Lecimy, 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 lecimy. La, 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 la. Puszczajcie nas tam. Puszczajcie nas tam. Dobra, lecimy szybko, widzowie. Widzowie, lecimy, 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 le, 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 lecimy. Le, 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 lecimy, le, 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 le. Le, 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 lecimy. To są schody? To są schody? Nie gadaj, że to są schody. Nie, to nie są schody, widzowie. Trochę szkoda. O nie, już jest lawa! O dobra, jest tu kolega. Dobra. Skaczemy. O, przepraszam, sławki. Spadły, widzowie, muszę sobie poprawić. O, dobra. Dobra, patrzymy jak... Jest w ostatniej chwili. A nie pokazało, kto przetrwał. Dziwne. No chyba, że w ostatniej chwili wszyscy zginęli. Aha. To super. <laughs> Widzowie, co tu się robi? Co tu się dzieje? Nie, no bo no przecież... Nie, bo jesteśmy na mapce. To jest dziwne. <gasps> Przez okno! Romeo! No, dobra, dobra, włazimy. <gasps> Klejnot! Nie, zabrał mi go, jaki gościu! A, nie, oni mnie zaraz tu zepchną. Jezus Maria. Kamerka mi się zmieniła, prawie się spaliłem, dobra. My sobie flagą strzelimy tam do lawy. Papa flaga. <laughs> XD, dobra. Czekamy, kiedy lawa, lawa tutaj będzie, lawa, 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 lawa. Dobra, czekamy, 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 widzowie. Dobra, ja zrobię, albo dobra, już nawet 3 sekundy to już pauzy nie będę robił. Nie no, i wygrana, je, to widzę, to było łatwe. Strzelamy tam. Czemu mi te sławki, widzowie, spadają? XD. Dobra. Dobra, zobaczmy, co tam mamy sobie do kupienia. Możemy... Batonik. Nie.
Yeah. O, tu już jest lawa! What? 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 A nie, dopiero teraz jest lawa, dobra. Nie, nie gadaj, że to jest parkour. Nie, nienawidzę parkurów. Nie, no widzicie, ja prawie spadam. Idziemy, idziemy, idziemy. Patrz, tam się spalili, ej, dobra. Dobrze, że tutaj stoję, nie dobrze, że tutaj stoję. Nie, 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 cheatuję, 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 patrz, cheatuję, cheatuję, cheatuję. <laughs> Nie, nie cheatuję, o nie, spadłem z tego. O nie. Dobra, widzę. To było na tyle. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawiajcie lajki, suby, dzwoneczki, subskrypcje, a to przepraszam, też mówiłem, komentarze chciałem powiedzieć. No i widzimy się w następnym filmie. Nara!